Leśnicy opowiedzieli o ekologii lasu oraz zrównoważonym rozwoju. Zajęcia odbyły się w Centrum Edukacji Ekologicznej. Obiekt funkcjonuje przy Biurze Regionalnej Dyrekcji Lasów Państwowych w Krośnie.
Powiedz mi, co ciekawego tu dzisiaj zobaczyłem?
Mm, nie wiem.
Podobało ci się?
Mhm, podobało się.
Mhm. A co najbardziej?
Mm, Sarenci.
Oliwier, powiedz mi, a czego ciekawego się dowiedziałeś tutaj dziś?
Na przykład o jakichś tam dzięciołach, dzikach.
O dzikach, o dzięciołach, tak? Powiedz mi, a tobie co się takiego fajnego podobało tutaj?
Mm, o zwierzątka.
Jakie zwierzątka?
Yy,
No jakie zwierzątka widziałaś dzisiaj tutaj?
ptaszki.
Zajęcia prowadziła Magdalena Misiorowska, doktor nauk leśnych.
Nasza edukacja dotyczy najczęściej szeroko rozumianej ekologii lasu, ale dostosowana jest do każdej grupy wiekowej. Ja zajęcia prowadzę zarówno z tymi maluszkami, tak jak dzisiaj, jak również z osobami dorosłymi. Ta wiedza jest wszechstronna i naprawdę bardzo dzisiaj potrzebna, szczególnie w terenie. Dzisiaj mieliśmy okazję być na naszej ścieżce edukacyjnej, na której dzieci dowiedziały się zarówno o tym, czym jest las, czym jest mikroklimat lasu, jakie gatunki tam występują, jaka jest rola martwego drewna, jakie gatunki zwierząt, w tym ssaków i ptaków występują w lesie, jak również tym, czym my się zajmujemy, czyli na czym polega praca leśnika.
Od czerwca z oferty centrum skorzystało ponad dwa tysiące osób.
Tutaj pojawiają się grupy szkolne, przedszkolne, dorośli, nawet z zakładów pracy, z firm przyjeżdżają do nas po to, żeby się dowiedzieć czegoś o lesie więcej. No, ten sezon krótki wprawdzie, ale ponad dwa tysiące osób tu przewinęło się przez ten ośrodek. Bywały nawet wycieczki spoza regionu, jeżeli jadą w Bieszczady czy w Beskid Niski. Tutaj akurat nie jest ta możliwość, że godzinny, godzinna lekcja. Później można rozpalić ognisko, a właściwie dziś ognisko pali się od świtu, żeby no, przypominać o tym, że las to również użytkowanie drewna, to również opał.
W ramach zajęć edukacyjnych dzieci posadziły również drzewa.